Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Jakiś czas temu pokazywałem Wam najlepsze funkcje w aparacie fotograficznym według mnie. Od tego czasu też zwracałem szczególną uwagę, z jakich jeszcze innych funkcji dostępnych w aparacie korzystam najczęściej podczas fotografowania. Przeglądałem również Wasze komentarze i w oparciu o zarówno moje doświadczenie, jak i Wasze komentarze powstaje ten odcinek, w którym prezentuję kolejną część właśnie takich najlepszych, najistotniejszych i najbardziej pomocnych funkcji w aparacie fotograficznym. Więc lecimy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Jeżeli jeszcze ktoś nie widział poprzedniego odcinka, w którym właśnie prezentowałem moje ulubione i najważniejsze dla mnie funkcje w aparacie fotograficznym, no to link jest tutaj, również wrzucam link do opisu tego filmu. Teraz natomiast przechodzimy do takiej funkcji, która niezwykle jest istotna i przydatna dla osób, które lubią obiektywy manualne. Mowa oczywiście o asystencie ostrzenia. I w różnych aparatach ta funkcja będzie wyglądała nieco inaczej. W niektórych może jej nawet jeszcze nie być. Także to kwestia tego po prostu, że musicie zaznajomić się ze swoim sprzętem i przeglądnąć opcję, czy jest taka funkcja dostępna. W Canonie to wygląda w ten sposób, że jest kwadracik, są dwa, dwie strzałeczki. Jeżeli one się zejdą i pokryją, no to zaświecą się na zielono i oznacza to, że w tym miejscu właśnie ustawiliśmy ostrość. Jest to bardzo przydatne podczas na przykład filmowania, kiedy korzystamy z manualnego ustawiania ostrości, bądź kiedy korzystamy właśnie z takich obiektywów manualnych. Ostatnio też w makrofotografii również wykorzystywałem tę funkcję, bo w makrofotografii właśnie często się ustawia ostrość manualnie, więc za pomocą takiego asystenta ostrzenia można bez problemu sobie właśnie ostrzyć zdjęcia. Jest to spore ułatwienie, bo wiemy dokładnie, kiedy zdjęcie jest idealnie wyostrzone w tym miejscu, w którym chcemy. Następną bardzo przydatną funkcją w aparacie fotograficznym jest poziomica, czyli ustawiamy sobie aparat na przykład na statywie i widzimy takie linie, czy aparat jest idealnie w poziomie ustawiony, czy też musimy coś poprzestawiać sobie w statywie i wyregulować, żeby ten poziom był idealnie złapany. Szczególnie z tej poziomicy korzystam podczas właśnie filmowania, podczas zdjęć architektury, krajobrazowych, ogólnie kiedy aparat stoi na statywie najczęściej. Dzięki temu możemy go idealnie wypoziomować. I szczerze powiedziawszy, korzystam z tej funkcji bardzo często, a nie zwracałem na niej aż takiej uwagi, ponieważ zawsze jakoś z automatu ją włączałem i z niej korzystałem. Ale przeczytałem właśnie w komentarzach, że jedna osoba z Was napisała, że ta funkcja jest niezwykle istotna, niezwykle przydatna i warto o niej powiedzieć i faktycznie tak jest. Także sprawdźcie sobie, czy macie taką funkcję. Myślę, że w większości aparatów będzie ona dostępna.
Sam nie wiem, dlaczego o tej funkcji nie wspomniałem w poprzednim odcinku, ale korzystam z niej bardzo, bardzo często i wielokrotnie uratowała mi skórę. Chodzi oczywiście o Wi-Fi. Łączymy się z aparatem poprzez telefon i możemy z telefonu, z poziomu telefonu właśnie za pomocą aplikacji sterować naszym aparatem, wyzwalać zdalnie migawkę, kontrolować wszystkie parametry, czy po prostu zgrywać zdjęcia i wrzucać je od razu na przykład na Instagram Stories. Sam korzystam bardzo często z tych opcji, kiedy na przykład wykonuję autoportrety, albo kiedy na przykład fotografuję na dłuższym czasie naświetlania na statywie i kiedy chcę wyzwolić migawkę, nie poruszyć aparatu, no to zamiast korzystać na przykład z wężyka spustowego, no to łączę się z aplikacją, wyzwalam migawkę, no i mogę wykonywać w ten sposób zdjęcia. Funkcja naprawdę bardzo, bardzo pomocna, szczególnie w tych czasach, kiedy chcemy często, szybko wszystko wrzucić do internetu, podzielić się ze światem swoimi pracami, czy po prostu korzystać z telefonu jako takiego narzędzia, które zarządza naszym aparatem podczas fotografowania. Ta funkcja towarzyszy mi od początku mojej przygody z fotografią. W każdym aparacie z automatu ją włączam i nigdy jej nie wyłączam. Chodzi o taką podstawową rzecz, jaką jest siatka, która wyświetla się na Live View, na ekranie aparatu, bądź też w wizjerze. O, w obu tych miejscach mam włączoną siatkę. Po prostu podczas kadrowania widzę mocne punkty obrazu, wiem mniej więcej, jak po prostu sobie poustawiać poszczególne elementy w kadrze. Te linie pomocnicze bardzo pomagają mi podczas fotografowania. Dużo łatwiej mi też na przykład złapać jakieś proste linie, poziomy za pomocą właśnie siatki, która się wyświetla cały czas podczas fotografowania. Także jeżeli nie macie włączonego tego trybu, tej siatki podczas fotografowania, no to koniecznie ją włączcie, bo dużo łatwiej będzie Wam osiągnąć poprawną kompozycję podczas fotografowania. Z tej opcji nie korzystam może bardzo często, ale jest ona bardzo przydatna, ponieważ na przykład kiedy chcemy fotografować i nie zwracać za bardzo na siebie uwagi, powiedzmy podczas ceremonii ślubnej, podczas takich momentów, w których ogólnie raczej nie powinniśmy zwracać na siebie uwagi, no to opcja cichej migawki, takiego cichego robienia zdjęć, kiedy ten aparat praktycznie działa bezszelestnie, jest bardzo, bardzo istotna. Także warto sprawdzić, czy macie taką opcję. I trzeba uważać na światło takie sztuczne, bo w niektórych przypadkach mogą wyświetlać się takie pasy, kiedy fotografujemy na cichej migawce. Także trzeba sobie to sprawdzić, zanim po prostu wykonamy dalsze zdjęcia. Ale opcja cichej migawki w aparatach fotograficznych jest w niektórych sytuacjach naprawdę niezastąpiona. O tej opcji właściwie też nie pomyślałem od razu, kiedy nagrywałem poprzedni odcinek. Dlaczego? Dlatego, że ona jest z automatu zawsze włączona w moim aparacie. Chodzi o czyszczenie matrycy. Kiedy włączam i wyłączam aparat, jest, uruchamia się taki szybki tryb czyszczenia matrycy. Z tego co kojarzę, są to takie mikrodrgania, które usuwają jakiś drobny brud z matrycy. Oczywiście, jeżeli czymś tam się zachlapie ta matryca, kiedy coś mocniej się przyczepi do matrycy, możemy tego nie doczyścić za pomocą funkcji właśnie czyszczenia matrycy tymi drganiami, ale Dzięki temu, że to czyszczenie matrycy jest cały czas włączone i kiedy właśnie uruchamiamy bądź wyłączamy aparat, ono się odbywa, to minimalizujemy nakładanie się tego prochu, tych paproszków na matrycę i to jest naprawdę bardzo istotne. Działa to cały czas z automatu, więc ja na to nie zwróciłem uwagi nagrywając poprzedni odcinek, a zdecydowanie warto o tym powiedzieć, bo taka funkcja zaoszczędzi nam po prostu nieraz pieniędzy na czyszczenie matrycy i sprawi, że też ta matryca będzie dłużej utrzymana w czystości. W tym momencie, gdybym miał kupić aparat, to niezwykle istotną opcją, funkcją w nim byłby ekran dotykowy, ponieważ dużo łatwiej w ten sposób można obsługiwać aparat. I mam na myśli tutaj w pełni ekran dotykowy, dzięki któremu możemy zarządzać poszczególnymi funkcjami, który jest bardzo intuicyjny. W moim aparacie mogę sobie kliknąć każdą praktycznie opcję, parametr i przejść, tak jak w telefonie, do konkretnej zakładki, do konkretnej opcji, edytować ją, obsługiwać cały aparat za pomocą po prostu tego ekranu dotykowego. Można to robić za pomocą przycisków, ale można również to robić za pomocą ekranu dotykowego. I to zdecydowanie poprawia taką intuicyjność obsługi, szybkość działania i przydaje się naprawdę w wielu sytuacjach. Skoro już jesteśmy przy ekranie, dodam taką dodatkową opcję. Właściwie to jest już, to jest już konstrukcja aparatu, ale warto o tym wspomnieć, bo właśnie tak jak wspominałem, jeżeli będziecie szukać teraz aparatu, no to myślę, że warto zwrócić na to uwagę, żeby ekran w aparacie był odchylany. Dla mnie jako twórcy internetowego jest to bardzo, bardzo istotny element aparatu, ponieważ mogę sobie w tym momencie nawet zerknąć tutaj na ekran, który jest obok aparatu i dokładnie widzę, w jakim miejscu w kadrze jestem, czy aparat cały czas nagrywa mnie, jakie są poziomy dźwięku, jakie ustawiłem poszczególne parametry, czy na przykład zmieniło się jakieś oświetlenie w miejscu, w którym nagrywam. Naprawdę to jest spore ułatwienie, kiedy wykonujemy sobie samodzielnie też zdjęcia, ale na przykład kiedy fotografujemy z różnych takich nietypowych perspektyw, nie musimy się kłaść na ziemi, możemy spokojnie sobie ustawić aparat praktycznie na samym dole, odchylić ekran i robić zdjęcia. Odchylany ekran we wszystkie strony jest naprawdę dużym ułatwieniem podczas fotografowania i moim zdaniem powinien być to już podstawowy element we wszystkich aparatach fotograficznych, bo to się naprawdę mega przydaje. Druga część najlepszych i najważniejszych funkcji aparatów fotograficznych już za nami. Pamiętaj, że jeżeli podobał Ci się ten materiał, jeżeli był dla Ciebie przydatny, no to koniecznie zostaw kciuka w górę, napisz w komentarzu, że czegoś jeszcze tutaj według Ciebie zabrakło. Nie zapomnij również obejrzeć poprzedniego odcinka, link jest w opisie do tego filmu. Te funkcje są dla mnie naprawdę najważniejsze. Jest to też często kwestia gustów i preferencji każdego fotografa, dlatego każdy powinien do, dobrać je do siebie. Ja przedstawiam te, które są według mnie, ale również właśnie też Was najważniejsze, bo dawaliście o nich znać w komentarzu. E, dlatego też pamiętajcie, żeby pisać te komentarze pod filmami, bo zawsze je czytam. E, może nie na każdy komentarz jestem w stanie odpowiedzieć, ale wszystkie komentarze czytam. Jeżeli są jakieś propozycje, to zawsze je zapisuję. Także pamiętajcie, że możemy być cały czas w kontakcie. Dobra, to by było wszystko w tym odcinku.
Jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi materiałami, które tutaj publikuję, no to koniecznie też zasubskrybujcie kanał, wtedy dostaniecie powiadomienie, jak tylko wrzucę nowy film. I to by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć! Piąteczka!